Aha, właśnie, Meduza z Dudkiem nagrał. Ja nie chcę krytykować jakby, bo nawet jeszcze tej piosenki nie przesłuchałem, ale... bo to nie jest krytyka, ale... <clears throat> Znaczy krytyka to jest, no ale może być też pozytywna krytyka. No ale wie, wiecie, o, nie chcę hejtować. Nie jest to hejt, ale prawda jest taka, że podejrzewam, że jeśli dziesięć lat temu byś powiedział bonusowi R P K, że będzie sobie z najbardziej komercyjnym raperem jaki jest, który zarazem jest synem prawnika mocno, mocno brylującego w mediach i zero-jedynkowo opowiedzianym za jedną z partii politycznych, że będzie, wiesz, tam trening robił, czy że jego syn będzie z nim nuty nagrywał, albo Dudkowi P pięćdziesiąt sześć, że z youtuberem nagra nutę, to najprawdopodobniej byś dostał liścia, nie? Pamiętasz tę falę hejtu za feat Fokusa z Dodą? O, było coś takiego, a to było dwóch muzyków, nie? To była taka nuta, Fokus, Doda. Strasznie mu po rajtach jechali. I chyba Fokus też nie był potem z tej nuty zadowolony.
To tobą Z góry zakładam, że dzisiaj nie
Pojebane, nie? Sam to hejtowałeś? No, ogólnie opinie nie były dobre o tej piosence. Ale tego się nie spodziewałem, nie? Chociaż Meduza ma y, fita z Bayersonem.
Sam wiesz. Sam wiesz, ile straconych chwil. Każda jedna z twych łez to obraz tych gorszych dni.
No ale dobra, no to jest pop ogólnie, nie?
Nie chodzi o to, aby być tu najlepszy. Co mnie obchodzi, co ten pajac tam pieprzy.
Nie no, kurwa, no przepraszam, no ale te rymy to są bardzo przeciętne. Głodna, głodna, żąda, żądam.
Druga zwrotka nie o tym i o tamtym.
To też jest ciekawe, nie? Bo on mówi, obyś miał w życiu lekko, a ja bym, jeśli miałbym jakąś wspólną cechę wyciągnąć ze wszystkich tych kawałków ulicznych, to oni zazwyczaj powołują się na to, że w życiu jest ciężko i chujowo, a ci, co mają lepiej, to są bananowe kurwy, nie? Na ile uznałbyś, że jest to inspiracja Quebo, ile mogłem? No nie, no, jakby, no nie. Wiesz, to, że jest śpiewany refren, to nie jest stary. To, to że jest śpiewany refren i, i nawinięte zwrotki, to nie znaczy, to nie znaczy, że, że coś jest jeden do jednego, nie? No nie wiem, no nie, nie spodziewałem się, że to będzie, że to będzie taka lo-, love songowo pozytywna radiówka. No nie spodziewałem się, no. <laughs> ale, ale świat się zmienił, lol. Pojebane. Ja też za bardzo nie mogę jakby przyrównać tego Dudka P pięćdziesiąt sześć do żadnej nuty, bo z tego co pamiętam, to nie pamiętam, żebym go słuchał, nie? Generalnie siadałem mi oboje, tutaj Dudek jest słuchalny. Okej. No ten refren nie jest zły, nie? Tylko moim zdaniem tekst jest bardzo błahy w tej piosence. No nie wiem, no. Są też ludzie, których nie słucham, jak na przykład osławiony Taco Hemingway. No ale powiedzieć, że on dobrych tekstów nie pisze, byłoby skłamaniem. A tutaj na przykład chłopaki rymują czasowniki ze sobą, nie? Dudka kojarzę z kilku nut, ale żadnej nie jestem w stanie wymienić. No nie, no tam były takie duże fity, bo, bo ogólnie ci raperzy uliczni nawet do teraz, no ale powiedzmy, że są, nie? Wywodzący się. To oni Tak potrafią robić te pięcio-sześciominutowe nuty, co teraz się nie zdarza, bo ja kiedyś rozmawiałem z jednym raperem czołowym o tym i mówię, ty, a dlaczego wy wszystkie nuty, jakie robicie, to, to one tak maksymalnie do dwóch minut są? Tam zazwyczaj jest refren trzy razy i ten, i jedna zwrotka. Mówi, no bo jak jest nuta dwuminutowa, to więcej wyświetleń jest przez to, że jakby jak ktoś tego słucha, to w przeciągu dziesięciu minut może ją wyświetlić y, pięć razy zamiast dwa czy trzy, nie? Chyba na tym to wszystko polega. Pojebane to jest. No i ci, ci raperzy uliczni to oni nagrywali takie sześciominutowe nuty, dużo tego jest. Tam jest właśnie, nie wiem, bonus R P K, Dudek P pięćdziesiąt sześć, konduktor P K P i tak dalej, nie? Ja nigdy nie jestem w stanie, ja na przykład nie wiem, co znaczy P pięćdziesiąt sześć. R P K wiem, razem ponad kilo, bo w jakiejś nucie tam nawija, razem ponad kilo grupy. <laughs> Bilet Z T M, no coś takiego, nie? Prorok pięćdziesiąt sześć chyba. D D L ma łatwe d***ki, dragi, lasery. <laughs> P pięćdziesiąt sześć to jego brand, ale oznacza to chuje, okej. Zobaczmy. Dudek P pięćdziesiąt sześć. Rozkminmy. Geneza ksywki. To jest Łukasz Dudziński, no to Dudek od Dudziński, znany również jako Dudek R P K i D D K R, R P K. D D K R P K. Marka P pięćdziesiąt sześć powstała w dwa tysiące czternastym roku na fali popularności albumu właściciela o tym właśnie tytule. Prorok pięćdziesiąt sześć. Okej, co znaczy to? <clears throat> No, nikt tego... Ja te pięćdziesiąt sześć nie wiem, co to znaczy. <laughs> Że pięćdziesiąt sześć lat i chuj. Prorok pięćdziesiąt sześć, okej, czyli P to jest od prorok. Jakby, czym jest ta liczba pięćdziesiąt sześć? No ale czemu jest prorok pięćdziesiąt sześć, a nie prorok dwadzieścia dziewięć? pięćdziesiąt sześć od I Q? Stary, nie możesz tak mówić. Nie wolno. Piąta i szósta płyta. Piąta i szósta solo płyty. No ale ta płyta nie była jedna? Ten prorok pięćdziesiąt sześć czy się z dwóch płyt składała? Wpisywał to inne były zajęte i zostało pięćdziesiąt sześć. <laughs> Pojebane. Dobra, a na przykład bonus. Bonus Dudek. Zobaczmy jakąś ten. No, to jak są takie, stary. Jakieś te, te długie nuty, nie? To tu na pewno gdzieś go słyszałem. Tu kocha życie, Hammurabi. To dwa tygodnie temu, to bonus nawinął. Jakaś nowa piosenka, tak?
Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić.
Ja nie wiem dlaczego, ale bonus R P K, on mi w kurwę przypomina Xayoo, albo Xayoo mi w kurwę przypomina bonus R P K. Jeszcze teraz jak oboje są tacy wielcy i nabici, no w kurwę, no w kurwę są podobni, nie?
Wystarczy kilka luf i ninja dostaje kota. Chuj w dupę, nóż w brzuch, ten motyl to nie owad. Społeczny odpad, musi
Ja nie wiem, mi się bardzo, bardzo specyficznie nawija, nie powiem, że nie jest to na swój sposób oryginalne, ale tam jakby gramatyka nie istnieje, nie? Bardzo dziwnie on ogólnie odmienia słowa w tych, w tych kawałkach i tak dalej, nie? Nie chcę brać udziału. O, sześćset tysięcy, to chyba jeszcze mocniejsza nuta. Produkcja Czacha i U, Wo, czy Wowo? Wowo. Czacha i Wowo powinni zrobić wspólny album.
Raz, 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 R P K C S.
Czy uważasz, że i tak to jest to leveli wyżej od Kizo czy Malika? No od Kizo tak. Od Malika nie.
Życie, życie.
Aha.
Nie chcę brać udziału w tym jebanym kabarecie. Co innego miałem przewijane na kasecie, by się bardziej nie rozjebał. Z igły robią widły, z wideł igły, taka bieda. Także sam już nie wiesz, czy kolega nie gra, szpiega.
Nie wiem, ale widziałem spoko taką wypowiedź yy, Bonusa, bo on, bo ludzie mu zarzucali, że nie wiem, czy on nagrał z Matą, czy się pojawił z Matą, czy coś tam z Matą zrobił. I on powiedział, że słuchaj, w momencie, kiedy siedziałem w więzieniu, to wielu, wielu tych sztywnych, y, ulicznych, y, prawilnych ziomków to nawet się nie zainteresowało, co u mnie, a z racji tego, że mam dziecko, to jak poprosił Matę, czy ja nie pamiętam, czy z nim nagra, albo czy tam z nim pogada, czy cokolwiek, to wiesz, to zerowy problem miał. No i rzeczywiście w sumie wyszła taka nuta. No i że dla niego się w porządku zachował, to dlaczego, wiesz, ma go niby pierdolić. To też, ja myślę, że też to jest pod tym względem fajne, że ludzie, którzy mieli takie nastawienie, nie? Takie anty, wiesz, do ludzi bogatych, do, do wywodzących się z dobrych domów, czy w muzyce, którzy są bardziej komercyjni, to też już może zero-jedynkowo nie będą skreślani jako, jako kurwy. Bo jakby w każdym środowisku możesz znaleźć w porządku człowieka, nie? No dzieciak Fitmata. No tak, no ja widziałem, oni tam na jakimś padzie grali przed telewizorem, na jakimś polu. No to już z rok temu było. No to też jest w porządku, wiesz. Na pewno dzieciak się ucieszył, nie? Bo ile to dziecko ma lat? Około dziesięciu, tak, tak myślę, nie? dziewięć lat. I oni tu gdzieś byli na jakimś tym. No dobra, no to teraz w tym roku będzie miał dziesięć. Nie no stary, to na pewno ten. To na, pe- na, na pewno się ucieszył. Też myślę, też myślę, że jako ojciec to, to czasami można tam zrewidować swoje jakieś poglądy i tak dalej, żeby dziecko było uśmiechnięte, nie? Więc myślę, że myślę, że to jest w porządku.
Słuchajcie, jestem właśnie na koncercie tego oto pana.
Dzień dobry! Lecimy!
Zaraz wychodzi na scenę. Zaraz wam pokażę, co tam się dzieje.
Okej. <laughs> Okej. No ale to, no widzisz, no i to, i to jest, myślę, że to jest to samo, nie? No wiesz, dzieciak zobaczył na YouTubie tam zielone i, i, i co? No i tata może być groźny, ale tata z synem pójdzie wszędzie, nie? Ja też byłem na jakimś festiwalu ekipy, na koncercie Teamu X i, i na innych takich przedsięwzięciach, na, na które sam z siebie bym nie poszedł. No, zasadowcy? A to nie ma nic wspólnego z zasadami, stary. Do momentu, kiedy bonus nie robi nikomu krzywdy, to wiesz, to, że on się będzie w mniej poważnych środowiskach pojawiał, to, to co? Robi komuś krzywdę? No nie. Ktoś przez to traci? No nie. A właśnie bardzo dobrze to o nim świadczy, że wiesz, że nie unosi się tym, że o kurwa, jestem mega samcem alfa, ja youtuberowi nie podam nigdy ręki i ogólnie to jeba ten internet. Słuchaj, będziesz miał dziecko, to zrozumiesz po prostu. Zasadowcy co zasad mają tylko w traku. Wolałbym na dworcu żebrać niż tak zbierać fanów, ktoś tak nawijał. Pewnie on, tak? Nie wiem, no...
Stary, będziesz miał dziecko, to zrozumiesz, że trochę ci się myślenie zmieni. A poza tym pierwszą zasadą jest rodzina. Jeśli, jeśli coś sprawia satysfakcję jego dziecku i ma możliwość przez to, że coś osiągnął w muzyce, żeby czy pojawić się na backstage'u na takim koncercie, czy żeby umożliwić kontakt y, dzieciakowi z, z Palionem, z Matą, czy z kimkolwiek, y, o kim sobie ten dzieciak zamarzy, to dlaczego ma tego nie zrobić? A poza tym no też nie uważam, że on, że on tam po fanów pojechał, nie? Kuqe dwa jeden pięć ban za prawdę? Nie słyszałem Kuqe. A co, on bana dostał, czy co?
Chciałbym powiedzieć prawdę, ale jestem kurwa Twitch partner. Mój ziomek z banem na starcie. Jebać administrację. Ratuję klasyka, J D Orka bezbożnika. Dla mnie Rybson to jest zwykła łajza. Żartowałem, mówię o lewusie. Robi się chrupiąca mortadela, smażysz ją i potem ketchup.
Wypierdalaj stąd.
Mokry suchar, coś ty kurwa zjadł. Money moves, Twitch Prime subscribe, Dino Dance, LeBron Jump. Dobra kurwa ziomek, dosyć tego. Weźcie Bruce'a, chcę zjeść schabowego. Młody Manson, raczej młody bekon. Jebać kurwa tę kurwę Multiego. Chciałbym powiedzieć prawdę, ale jestem kurwa Twitch partner.
O, o, dobrze, kur... fajnie. <laughs> Jest, jest ten C-word na końcu?
Kurwa.
A, jest, no.
Wka pokazuje rowa, to mnie wkurwia.
<laughs> O, Kuqe kiedyś do mnie pisał na Instagramie, ale chyba mnie nie lubi już. Od kiedy nie jestem fanką B D S-a. Musiałem sobie aż przypomnieć, co kliknąłem w ten. Kliknąłem sobie w, w wiadomości. Co pisałem? Nie, takie kur... jakieś zwykłe ten. A B D S też czasami trollował i pisał po, do youtuberów jakieś ten... Czekaj, jak to było? Pisze do mnie: siema wariacie, słuchaj, bo dzwonił do mnie Antoni, mówi, że masz sprawę, o co chodzi? Ja, jaki Antoni? <laughs> I on, ten co jajami dzwoni. No kur... no jakby... No wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Bez teledysku?
Podbija influencerka, a na jej smyczy ratlerek. Chce nauczyć się rapować i podnosi mi ciśnienie.
Dobra, powiem wam tak, ogólnie Oliwka Brazylia, to mówiłem już niejednokrotnie, ona potrafi nawijać, nie? E, to raz. Dwa, znaczy to, że ona postanowiła nawijać o ciągnięciu druta i obciąganiu kiełbasy w swoich trackach, to nie znaczy, że nie potrafi nawijać, nie? Ona nadal dla mnie jest obleśna za to, co robi, jeśli chodzi o jej działalność artystyczną. To jest dobry, no. Ogólnie często, czę-, nie często się zdarza, ja nie wiem, czy jestem w stanie w głowie znaleźć inny diss kobiety na polskiej scenie. Nie wiem, Gabi zdisowała dwadzieścia lat temu H D, nie? <laughs> Nie wiem, czy coś innego się wydarzyło od tamtego czasu. Też zresztą mało raperek jest w Polsce. Więc no, Fagata ma teraz dwie opcje. Pierwszą opcją jest nie odpowiadać i spróbować to przemilczeć, a drugą opcją jest się skompromitować, no, bo nie uważam, że jest w stanie podołać temu wyzwaniu. Nie, to powinno być bardziej tak, jak już chcecie poprawiać jej tekst na czacie. Wiesz, że oliwka gruba jak Bentley, nie mieści się w przejściu, więc zrób jej przejście.
<laughs> Powiem, Malik ją podpuści? Jeśli Malik pała do niej jakimkolwiek pozytywnym uczuciem, to <laughs> nie powinna odpowiadać i powinien jej to odradzić. No ale tak to jest.
Zniszczyła ją, co?
Tak.
Zjadła ją jak McDonaldy.
Chłopie, ona, ona ją wpierdala na czwarty obiad dzisiaj.